Szanowni Państwo, ja kilka słów o zdrowiu psychicznym i o miejscu, które wspiera, które służy wspieraniu osób z doświadczeniem kryzysu psychicznego. Pani wicedyrektor Elżbieta Wronka w swoim wystąpieniu nawiązała do zbrodniczej ideologii faszystowskiej dotyczącej osób cierpiących na zaburzenia psychiczne. Ideologii, która dzisiaj całkowicie jest potępiana. Aktualnie wiele miejsca poświęca się metodom leczenia osób w kryzysie psychicznym, budowaniu tolerancji wobec tych osób. Jak również i co więcej, osoby te dzisiaj są ekspertami zatrudnianymi w placówkach leczenia psychiatrycznego, służą swoim doświadczeniem, pomocą i pomagają w leczeniu. Tym samym wiele miejsca poświęca się na profilaktykę w zakresie zdrowia psychicznego. Tematy te szczególnie głośno wybrzmiewają w październiku, w miesiącu, w którym na całym świecie obchodzony jest Dzień Zdrowia Psychicznego. Nasze dzisiejsze spotkanie również służy temu, by zaakcentować te istotne w naszej rzeczywistości problemy. Choćby przez fakt, że uczestniczycie Państwo w wystawie, w wydarzeniu, którego autorami są osoby z doświadczeniem kryzysu psychicznego. Czym w ogóle jest zdrowie psychiczne? Otóż definicja tego pojęcia oscyluje wokół swego rodzaju dobrostanu, komfortu, poczucia komfortu psychicznego, emocjonalnego i społecznego. Dobrostanu w każdym aspekcie funkcjonowania człowieka. Pozwólcie Państwo, że przytoczę pewną opowieść. Pewien Amerykanin musiał nagle wracać do domu z wymarzonego safari w sercu Afryki. Wynajął beduińską karawanę i zapłacił przewodnikom 2 razy więcej niż zwykle, by ruszyli natychmiast. Za każdym razem, gdy przewoźnicy chcieli się zatrzymać i odpocząć, poganiał ich, prosił, groził i płacił dodatkowo. Byle tylko jechali dalej. Pierwszej doby nie zatrzymali się prawie wcale. Drugiej po dodatkowych opłatach także nie. Trzeciej nocy przewodnik karawany oznajmił: Jesteśmy prawie u celu, od lotniska dzieli nas tylko jeden dzień drogi. Amerykanin nie posiadał się z radości. Jednak po godzinie zaskoczony zauważył, że poganiacze zatrzymują się i rozbijają obóz. Co robicie? Musimy jechać dalej. Zapłacę potrójnie, mówił Beduinom. Nie ma mowy, odparł najstarszy z nich. Przez wiele dni jechaliśmy tak szybko, że teraz musimy poczekać na nasze dusze.
Powyżej przytoczona historia pokazuje, że zaangażowanie, presja czasu, stres, brak odpoczynku powodują znaczne zużycie energii, co przekłada się na ogólne nasze siły witalne, samopoczucie, zdrowie i w konsekwencji radzenie sobie z codziennymi trudnościami, obowiązkami, wymaganiami. Ta opowieść jest również o tym, że odpoczynek jest nieodłącznym elementem naszej pracy, i tej zawodowej, i tej pozazawodowej, a tym samym elementem higienicznego trybu życia. Ale higieniczny tryb życia to nie tylko odpoczynek. To również dbanie o zdrowie fizyczne, właściwe, pozbawione toksyczności relacje społeczne, rozwijanie umiejętności w zakresie radzenia sobie z trudnościami dnia codziennego i zaspokajanie codziennych potrzeb. Natomiast zdrowie psychiczne według jednego z ojców psychologii Zygmunta Freuda to miłość, praca i zabawa. Trzy odrębne obszary ludzkiego funkcjonowania, ale stanowiące całość i pozwalające sądzić, że tylko równowaga między tymi obszarami jest w stanie zapewnić zdrowie psychiczne. Często jednak zapominamy o tych ważnych dla naszego dobrostanu zadaniach, co prowadzi do zniekształconego postrzegania siebie, otoczenia i stojących przed nami obowiązków. Popadamy w stan zmęczenia, wyczerpania, zniechęcenia, to już prosta droga do poważniejszych problemów emocjonalnych. Zatem wszystko zaczyna się od uświadomienia sobie problemu. To pierwszy krok do zmiany naszego życia. Jeśli człowiek zrozumie, że przekracza cienką granicę między martwieniem się a lękiem, między chwilowym spadkiem formy a długotrwałym zmęczeniem, między kiepskim nastrojem a depresją, powinien zacząć działać. Już sama świadomość, że nasze zdrowie psychiczne to krucha filiżanka, skłania nas do czujnej obserwacji siebie i swojego samopoczucia. Ta świadomość to potężna broń profilaktyki. Trzeba jednak pamiętać, że są sytuacje, w których nasze emocje paraliżują nasze myśli, naszą aktywność, utrudniają kontakt z rzeczywistością. Wówczas musimy szukać pomocy specjalistycznej. I takim miejscem, w którym ta pomoc jest świadczona, wsparcie i pomoc jest nim właśnie środowiskowy dom samopomocy. Staramy się w naszym domu rozwijać samoświadomość naszych podopiecznych, budować poczucie wglądu w chorobę, co pozwala na wczesne interwencje specjalistyczne i chroni przed częstymi hospitalizacjami psychiatrycznymi, które często są bardzo trudnym przeżyciem.
Staramy się budować atmosferę sprzyjającą zwierzeniom. Pracujemy na to, by zasłużyć sobie na przywilej zaufania i bliskiego kontaktu terapeutycznego. Nie negujemy przeżyć psychotycznych. Bywają sytuacje, że jesteśmy w świecie urojeń i halucynacji wspólnie z naszymi chorymi, co pozwala im na otwartość, też oczyszczenie, ale przede wszystkim na ograniczenie poczucia samotności w chorobie. Rozwijamy przekonanie, że bez własnego zaangażowania w proces zdrowienia nie będzie poprawy. Zdarzają się sytuacje, kiedy nasi chorzy szukają cudownej tabletki, która wszystko uleczy. Znamienna była dla mnie wypowiedź pani Katarzyny Szczerbowskiej, dziennikarki, osoby z doświadczeniem kryzysu psychicznego podczas konferencji, która odbyła się kilka dni temu pod tytułem Wszystko zaczyna się w głowie. Pani Katarzyna stwierdziła, że powrót do zdrowia zawdzięcza głównie sobie i własnemu zaangażowaniu. Wiele miejsca poświęcamy budowaniu poczucia własnej wartości, pewności siebie, między innymi poprzez pracę na zasobach, ich identyfikowaniu, wzmacnianiu i przywoływaniu w chwilach krytycznych. Staramy się także stymulować społecznie poprzez budowanie więzi i zaspokajanie potrzeb związanych z przynależnością do grupy, ale również poprzez integrację z szerszym otoczeniem. Stąd spotkania, wycieczki, wyjścia do kina, teatru czy choćby na spacery. Staramy się być taką kotwicą realności, która pozwala poznawać świat realny z jego urokami i trudnościami. Rozwijamy zainteresowania, czego dowodem jest dzisiejsza wystawa i wszystkie te, które do tej pory zrealizowaliśmy. Wśród nas są nie tylko wspaniali plastycy, ale także muzycy, poeci, dramaturdzy, aktorzy i sportowcy. Wielość pracowni w naszym ośrodku pozwala ujawniać te szczególne uzdolnienia i pokazywać je światu. I w końcu w aspekcie uważności staramy się rozwijać uważność, takie trochę zakotwiczenie na tu i teraz. Pokazujemy, że nawet te trudne sytuacje z przeszłości mogą być niezwykłym, wzbogacającym doświadczeniem, mającym wpływ na przyszłość i teraźniejszość. Uczymy pozytywnego myślenia. Wiemy, że zneutralizowanie jednej negatywnej emocji wymaga trzech pozytywnych.
I na koniec, nawiązując do dzisiejszego spotkania, do tematu, tytułu dzisiejszego wydarzenia, pragnę podkreślić, że w tak zwanej skrzynce narzędziowej stworzonej przez twórców psychologii pozytywnej nadzieja obok radości, wdzięczności, zadowolenia i miłości jest emocją, która umożliwia dbanie o dobrostan psychiczny. Życzę Państwu tej nadziei, byście nie ustawali w dbaniu o swój dobrostan we wszystkich obszarach swojego życia. Życzę także, by zadowolenie z życia stało się najważniejszym zadaniem do zrealizowania. Dziękuję bardzo.